Witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z y, pierwszej serii Slime Rancher. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście jestem mega zestresowany <laughs> pierwszym odcinkiem, więc coś to będę trochę mniej gadać, bo jeszcze nie jestem taki przyzwyczajony, ale pewnie w przyszłości już będę więcej gadać, więc nie ma o co się martwić. No, zostawcie łapkę w górę, subika, żeby mi pomagać w rozwijaniu się i mam nadzieję, że wam się spodoba i no to co, zaczynajmy. New game. Dobra, chyba już, już kumam trochę mechanikę, więc mam nadzieję, że dam radę. No i co, to chyba tyle z tutoriala. Dobra, no to trzeba już sam, samemu myśleć. Wybieramy sobie w pierwszej kolejności slimy. O! Co to jest? Marketing. A nie, to nie, to... A, dobra, to tutaj jest, dobra. <laughs> Okej. Boom. I pierwsza kasa zarobiona. Dobra. Co teraz? Hmm. Co teraz? Co teraz? O! Mapę mamy. Poczekaj to. Oj, oj, oj. Z tego będzie spora seria. Ło! Okej, dobra. Będzie duża seria. I widziałem też, widzowie, drugą część tej gry, więc jak wam się spodoba, to mogę też drugą nagrać. Więc no. Mamy tutaj jedzonko dla nich. Macie. Oj, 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 oj. To chyba sobie zaraz wyjdziemy stąd, bo szukać... O! Fundament. Dobra, jakieś fundamenty ten odblokowaliśmy, więc już, już możemy sobie sami radzić, co nie? Więc tutaj no. Możemy sobie iść. Dobra, no to pójdźmy sobie. Dry Ray. O. Dobra, mamy tutaj sporo jedzonka. A. O. Hmm. Nie mamy ten, miejsca. Solvento. Oj! Nie, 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 nie. Tutaj coś jeszcze jest? O, nowe pomieszczonko jakieś. Co to jest? Puść to. O! O! Nowy slime. Z tego wlatuje jakiś nowy slime, czy co? To jest jakiś unboxing? To jest jakiś...
Lucky. O, ej, dobra, to kurde no. Nie nadążam. Dobra. Dobra, widzowie, mamy kolejnego slime'a. Ten akurat nam się zmieszał. Jak to wychodzi. O! To się nazywa Largo. Largo Slimes. Śmieszne, śmieszne. I zgaduję, że z nich mogą wylatować dwa takie same, jak to się nazywa? Te kryształki takie. Kryształ. <gasps> Jakiś boss fight, czy co? Dobra, najpierw... Okej, okay, dobra, najpierw sobie odprowadźmy ten. Te wszystkie, ten jeden slime, ten kurczaczek i te dwa slociki. Sobie damy tutaj wszystko. A niech mają. Nie wiem, czy można dać tak. Nie, czekaj, bo co, co to jest? <gasps> Ulepszenia, upgrade'y tu są do tych, tych. Nazwijmy to więzienia. <laughs> Bo to tak w sumie takie są więzienia. Albo farmy. O, możemy sobie kupić kolejne. No to tutaj będą te tabi slimy. Masz to. O, i tu mam jakieś slimepedię. Slimepedia, czy jak to się, <laughs> jak to się nazywa? Ile mamy tutaj slime'ów? Wow. A. Nice. Okej, no to na razie mamy dwa odblokowane, plus tamten trzeci, którego jakby nie odblokowałem w tym, w tej, hmm, jakby to nazwać, w książce. O, o. Teraz sporo tu mamy do odblokowania, więc na serio będzie co oglądać. Dobra. Co teraz? O! Okej. Dobra, no to teraz idziemy dalej. Ale mam tu jakiegoś maila chyba. Możemy wyjść do domu. O, stary mail. Oj, oj, oj. Ja, jak, jak coś to sorry, nie będę tego czytać. Możecie sobie zapauzować albo coś takiego i sobie sprawdzić. Ja tego nie będę czytać, bo no musimy wrócić do rancha naszego i dalej eksplorować. Dobra. Przetrwaliśmy, czyli chyba tutaj nie ma fall damage'u.
Oj, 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 chciałem go ten. Znaczy... O, no. O, ciekawe. Ciekawe, mu można dawać jedzonko. I on tak jakby rośnie, więc to jest nudne. Cuberry. Nice. O, nowa mapka. Mamy coś nowego odblokowanego. Tutaj, z czego co widzę, to będziemy musieli iść w tą stronę. No, sporo tego jest. Licząc to, że no, <laughs> jeszcze jest druga część, to na serio dużo. Nie, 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 nie. Rock slime. Hm, ciekawe. Dobra. <clears throat> A co tutaj mamy? O, zablokowany. dziesięć tysięcy. Mm. Będzie trzeba pozbierać na to. Oj, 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 oj. Się wydostał tu nam. Wracaj do zagrody. Dobra. Rock slime. Hmm. Rock slime. Co my tutaj możemy z nim gdzieś zrobić, bo mam sześćdziesiąt kaski, a dwieście pięćdziesiąt kosztuje nowe rancho. A co to jest? Nie można tego na razie użyć. No dobra. dziesięć to kosztuje. Znaczy dziesięć za to dostajemy. No nie, no dalej nie stać. Ojej, oj. Będziemy musieli jakoś z publiczności tutaj ukraść. Tak rzecz mówiąc. Dobra, już też, już nas stać. O, no nie gadaj mi, nie. To jest chyba jakiś żart. Nie, no to jest jakiś żart chyba sobie. Ja to ulepszę. Okej, ja to ulepszę. I dam tu najwyżej tego. Nie, nie. Sprawdźmy, co się stanie. A tylko on jest chyba... A dobra, kif to. Bo on jest wegetarianem. Wegetarianem on jest, więc... Tak, no, nie za bardzo się oni łączą, ale... O, jaki ładny. Ładny slajmik. O, no. No jak? No nie, no niemożliwe. Ten będzie zaraz wybijać ich w górę. No. To jest chyba jakiś żart. Co to jest? Co to jest? Nie mogę tego wziąć. Co?
Jaki fajny ty. O nie. Czemu on? Fosfor slime? Ciekawe, on chyba się tylko w no... Co to jest? A jednak potwory się respią chyba. My mamy. Nowy boksik. O, nowy slime czy co? No nie, ten sam. Chyba te same się ten... Mm, spawnują w tym. Można powiedzieć. Co to? Ej, nie chwila, co to było? Stony. To jest ten, co lubią te tabi najbardziej, tylko że ten, ten musi być dorosły. Dorośnij sobie tutaj. <gasps> Co jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? To jest jakiś kolejny slime? Gdzie on? Gdzie on? Gdzie on? Ja nie mogę, jaki fajny. To jest ten, co ten był. O! Tar. Można go wywalić do wody, więc spoko. O! Gordo. A to co? Nie można tego tworzyć, nie wiem, o co chodzi. Napiszcie mi, o co z tym chodzi, bo... Hmm. Jak to otworzyć? Może trzeba mieć jakiś klucz? Nie wiadomo. Sprawdźmy, co tutaj jest. U. Dobra, nie, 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 dobra. Tam sobie pójdziemy w następnym odcinku może. Więc oglądajcie, bo w następnym odcinku może być ciekawy. Ej, ej. Ale tutaj jakoś one dużo H P nie zadają, więc... Luzik, luzik. O, może te? Plorty? Chętnie przygarnę. Zawsze darmowa kaska. Nie zaszkodzi. Dobra, wracam do domu. Tu dalej jest. O, sufit. Sufit mamy. Za czterysta dwadzieścia pięć. Dobra. Gdyby tak sprzed... Gdyby tak sprzedał te, te plorty, to może by wyszło. Wiem. No nie, nie wyjdzie na pewno. Nie ma szans, że wyjdzie tyle.
No, dwieście pięćdziesiąt mamy, więc... Mamy dwieście pięćdziesiąt, ym, to jeszcze nam brakuje trochę do tego. Musimy sobie pozbierać trochę plortów i przy okazji pozbieram sobie trochę jedzonka na tamtego. Ta muzyka coś mi złego mówi. Ojej, no dobra. Oj! Dobra. Nie, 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 nie. No, no i na luzie pokonani. Jedzonko, musimy jedzonka trochę pozbierać. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. Niech tam plorty tu nie uciekają, bo na, na serio ich potrzebuję. Dobra. Co my tutaj? Gdzie jest jedzenie? Jedzenie. Potrzebujemy jedzenia. Czekaj, a co one jedzą? A, nam. Czyli one jedzą wszystko. Czyli pink slime to są takie podstawowe, które jedzą wszystko, takich początkowych graczy. Dobra, no to ja odłożę te wszystkie te plorty, bo one wyjdą sporo. No i od razu to zatkam. A później się zajmiemy tymi. Tym wielkim. Ajajaj. Niby takie skromne, ale jednak troszeczkę zadają. Już mamy pięćset, dobra. Dobra, to sobie to upgrade'niemy. Znaczy upgrade, no kurde. Nie wiem, jak wolicie tam, żebym tak mówił, czy jak. Patrz, i się nie wydostaniecie. A i co teraz? I co? Nie wydostaniecie się. Będziecie tu siedzieć przez całe życie. Ej, ale ty, oni nawet tego nie jedzą, więc ja sobie to przygarnę trochę, co? No czterech slime'ów to już jest za dużo, więc... Więc zjeżdżać mi z tym jedzeniem. Bo za dużo ich mają. A ja, no ta stamina to na serio. Zaraz mi wykończę. Nie, może do jakichś plortu, nie? Nie wiem, co, co, co ma być z nim. Ej, no on powiększa się. Ej, patrz, jak on dgr... No, kurde. Dyry... Drga, no.
Śmieszne, dobra. Ha, ha, ha. Idziemy po jeszcze tak z dziesięć tego. Jeden. X, dwa. Ale zabrałem tamtemu. Pewnie mu smutno teraz jest, bo ja widziałem po nim. Nie patrzcie na to. Przepraszam. Webzon. On cały. Nie wiem. O, jest! Dobra! Wow! <laughs> Jo! Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy sporo slajmików, które już biorę. I mamy jakiś klucz. Wow! Slime keys. Czyli mamy jeden klucz. Wow. Super, możemy odblokować coś tam, tą bramę na przykład. Coś takiego. To sobie przygarnę. Au. Dobra, wracam z prowiantem. Się. Albo dobra, nawet nie odstawiam tego. Idziemy od razu do tego. Sprawdzimy, co tu mamy. Tak, chwilę. Dobra, otwieramy. trzy, dwa, jeden. O, wow. O, ja nie mogę. Indigo Quarry? Jak to się nazywa? Dobra, okej. Wow. Mamy jakieś, nie wiem, kryształy? Znów kryształy? Hmm. Ojen, ojen. A od onion. Bo co to jest? Jakieś, nie wiem, lava slime? Wow, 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 dobra, dobra. Ja to biorę. Boom slime. Ja nie mogę. Ale te slimy to są tyle tych rodzajów slime'ów jest, że From Chora West jakieś tam jest. Oj, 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 one są groźne. Nie, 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 fajnie, nie fajnie. Dobra, tu jest już za dużo wręcz rzeczy. Tu jest już za dużo. To to sobie całe zwiedzimy w następnym odcinku. Bo teraz to już... Ojeny! O... Tu jeszcze jakaś wyspa jest w ogóle. Dobra. Tu sobie zakończymy ten odcinek. Bo nam zostało tu jeszcze dużo do zwiedzenia. Więc co? Widzimy się w następnym odcinku. No i co? Cześć!